Proboszcz dziękuję wszystkim, a jemu kto podziękuje? Brawami podziękujmy wszyscy. Przyjmijmy błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa.
I zaraz za nim pięknie pytamy posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, pana Tadeusza Arkita, a później delegację od Starostwa Powiatowego ze Suchej Beskidzkiej na czele ze starostą, panem Tadeuszem Gancarzem.
Dalej, moi kochani, będzie delegacja gminy Budzów na czele z wójtem panem Janem Najdkiem.
I pięknie pytamy delegację od gminy Bystra Sidzina, a zaraz za nimi delegację z gminy Jordanów.
Zaraz za nimi będzie delegacja z miasta i gminy Maków Podhalański na czele z burmistrzem panem Pawłem Salą.
I tak razem wspólnie świętujemy uroczystość dziękczynną za kanonizację świętego Jana Pawła drugiego. Później delegacja z gminy Stryszawa. Delegacji będzie przewodniczył wójt Rafał Lasek.
I ksiądz Infułat tysy wiązankę składa świętemu Janowi Pawłowi drugiemu. Tą, co wnet przed chwilą dostał, to już od razu się tu dostanie przy pomniku, hej.
Moi łostomili, a już za chwilę chór zaśpiewa Totus Tuus. A w tym czasie, moi kochani, cała nasza służba liturgiczna i celebransi dzisiejszej uroczystości będą przychodzili w procesji do kościołowi.
Ku kościołowi, tak. I no na początek sztandary się ukłonią pięknie papieżowi tutaj, ale to już nie ma co czekać. I no, moi drodzy, przy śpiewie chóru Belcanto od Jordanowa, Totus Tuus i razem świętujemy wspaniale urodziny Jana Pawła drugiego. Na początek procesji sztandary od Związku Podhalan, od Ochotniczych Straży Pożarnych z całej gminy Zawoja i razem z księdzem Infułatem, służbą liturgiczną, wszystkimi księżmi procesyjnie udamy się do kościoła, a tutaj po pieśni Totus Tuus już się będą prezentować, śpiewać syćkie zespoły regionalne Podbabiogórza. Z każdej jednej gminy będzie reprezentacja i Panu Jezuskowi na chwałę i dla świętego Jana Pawła drugiego.
Moi kochani, przed nami to jest dzisiaj wieczór koncert zespołu Magda Anioł. Moi kochani, pytamy też pięknie, co byście przyszli posłuchać, popatrzeć i też w ten sposób przezwać tą naszą dzisiejszą uroczystość.